Piaseczny ogłasza ważne wieści u boku młodego przystojniaka. Zewsząd płyną gratulacje. Andrzej Piaseczny mistrzowsko umie dbać o swoich fanów. Sztukę tę opanował wręcz do perfekcji, a jego najnowszy post w mediach społecznościowych sprawił, że internauci oszaleli. Andrzej Piaseczny z partnerem zażartował z fanów. We wpisie Piaseczny zapowiedział nowy projekt, a przy okazji przedstawił kogoś, kto jest mu na pewno bliski, ale nie tak, jak wszyscy pomyśleli. Mężczyzna, który mu towarzyszy na zdjęciu, to Kacper Git, jego muzyczny partner. Zgodnie z sugestią, żeby Kacpra przedstawić, znów i znów. Proszę się mu dokładnie przyjrzeć, zanim przysłuchacie. No zresztą przecież na każdym z koncertów przedstawię piętnaście, dwadzieścia razy jeszcze, napisał piosenkarz. Fani może i są lekko rozczarowani, że to nie jest partner życiowy artysty, jednak nie omieszkali życzyć mu wszystkiego, co najlepsze. Piaseczny od czasu swojego coming outu skutecznie chroni swoją prywatność, w jednym z wywiadów potwierdził, że od kilku lat jest szczęśliwie zakochany i tworzy związek z partnerem. Media i fani są spragnieni wiedzy, kim jest wybranek wokalisty. Nowy projekt Piasecznego. Dwaj przystojniacy, bądźcie szczęśliwi. Na zdjęciu, które pojawiło się na Instagramie, widzimy Piasecznego i Kacpra. Fani chyba nie doczytali postu i zaczęli im życzyć szczęścia. Piękna para, dwaj przystojniacy, bądźcie szczęśliwi, czytamy w postach pod zdjęciem. Podczas gdy panowie zapowiedzieli swój nowy, świąteczny projekt. To właśnie na ten ostatni komentarz Piaseczny zdecydował się odpowiedzieć. Zapraszamy na grudniowe koncerty, chętnie tym szczęściem się podzielimy. Jeszcze zanim święta już w grudniu napisał artysta. Taka postawa Polek i Polaków cieszy. Tym bardziej, że muzyk jakiś czas temu wspomniał, że chciałby wziąć ze swoim partnerem ślub. Nadziei jednak nie traci. Nie chciałbym się uciekać do kruczków, sposobów. Jeśli za mojego życia będzie to możliwe w Polsce, mogę obiecać, że będę pierwszy, powiedział w podcaście Wprost Przeciwnie.